Dzień dobry, cześć i czołem na was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a ze mną jest Yoshella, Ren i Bertbert.
Hello!
Hejka!
Hej.
I dzisiaj, moi drodzy, G T A Online, człowieki kontra auta, nietypowe auta, e, także będzie ciekawie i śmiesznie, znowu będzie tak, że Ren będzie przelatywał, Yoshella będzie przelatywała zamiast spadać, więc będzie ciekawie. Jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, łapka i komentarz wsparcia mile widziane. E, no także co, startujemy chyba, nie?
Mhm, możemy startować.
Tak, G T A dziesięć, dziesięć lat w becie G T A.
Mhm.
Tak, tak. <laughs> I cały czas synchronizacja leży i jeszcze raz leży.
No, to jest masakra po prostu. No znaczy wiesz co, jak to jest na moją korzyść, to spoko, nie? Ale jeżeli to nie jest na moją korzyść, no to już nie jest spoko.
Mhm. No, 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 no.
Okej, e, drużyny, których się nie spodziewaliśmy, czyli ja z Bertbertem, to jest w ogóle
Totalnie.
O, Powerbot.
szok, jestem pod Paveł.
Paweł bot. Bot Paveł.
<laughs> Chyba ty będziesz botem, Renie.
Prawda, on ma super
Dobra,
Nieźle.
strój.
e, a my Bertbert teraz biegniemy chyba.
Eee,
E,
Ja nigdzie nie będę biegł.
Eee,
tak.
dobra, słuchajcie, słuchajcie, e, tam jak będziecie jechali, to weźcie, mówię, te śmieszne autka takie, fikuśne.
eee, auto.
Które śmieszne?
E, tam chyba tylko są dwa takie, albo jest karawan,
Ja biorę to.
No mój ulubiony tryb, no.
e, czyli po prostu przejeżdżasz i od razu zawozisz.
Z której strony wy schodzicie?
Tam.
E, ten z daleka.
Z której strony? No bez sensu.
Szybko, Bert, Bert! Biegną, jedzie.
Jestem szybki.
Ej, co on radiowóz wziął?
Nieprawda.
Halo?
Jakim cudem?
Mm, cudy są zawsze <clears throat>
Nie,
Joszelka, no poważnie,
niespodziewane.
może cię
No, ale no.
oszu...
bzyknął.
Halo!
Ledwo co
E...
Halo!
doskoczyłem.
Halo! Proszę mi pomóc, Paveł!
E... Nie mam ja... Jezus, bzykło mnie!
Wygraliśmy.
Poważnie! Ja próbowałem uniknąć Joszelki, biegłem zygzakiem i po prąd mnie bzyknął.
Wygrana! Yeah! Wystarczył tylko
Bo tam jest...
Oboje daliście się bzyknąć.
jeden skok.
Znaczy co?
Ja nie wiem, co wydajecie.
Ja...
Może lepiej po odcinku.
No bo tam było takie...
Jak mnie bzykło po prostu.
No boczkiem.
Tak bzyknęli mnie normalnie, że to szok.
Zobaczymy, jak teraz e, nam Ren pójdzie.
E, mi pójdzie bardzo dobrze.
Ja, ja w momencie, kiedy się wspinałem na to, zdałem sobie sprawę, że to kopie prąd.
E, tak.
Nie no.
Proszę bardzo, no.
Dobra.
Proszę bardzo. Chcę...
Masakra.
Rozproszyłam wa waszą dwójkę po prostu.
Chcę tutaj, chcecie potężny bieg, no to proszę bardzo.
Ja...
Dobrze nam poszło, Paweł,
Dobra,
No co tam,
spokojnie.
co?
Paveł, mówisz, że ty? No co ja, ja i ja?
Dobra, dobra, już patrzę, co tu mogę wybrać fajnego.
Mówiłeś tylko jedno.
Eee, no są różne takie ten fajowe, tylko niektóre są po drugiej stronie.
Różne fajowe, a inne też nie fajowe.
Co jest? Teleportowało mnie do auta obok. Ja chcę do tego.
Hop.
O. Co to za jakiś dziwny dźwięk był?
Hop.
To? Mikrofon od rana pewnie.
A, no pewnie tak.
Nieprawda, sami jesteście dziwne dźwięki.
Dobra, jadę. Jadę, jadę, jadę. Jadę, jadę. Jadę, jadę. Hop.
Jaki ten...
Jeszcze będziecie mój mikrofon wyzywać, który jest potężny.
Wziąłem karawan, bo pomyślałem, że to będzie dobrze.
A że... A mnie, mnie ciebie też bzyknęło, Yoshella?
Ale nie dotknęłam tego u mnie.
No ja też nie dotknąłem, a mnie bzyknęło jakimś cudem.
Ja cię kręcę.
Pokaż, Ren, jak ty to robisz.
Nie pokażę.
O,
<laughs> No nie! On przeżyje! No nie, czekaj, przeżyje? Nie przeżyje, o. U mnie on w ogóle... Ren, ty u mnie normalnie na drugą stronę przebiegłeś znowu.
matko.
Ja myślę...
Nie, on się tylko na chwilę tam przelecz tam.
Ren po prostu zawsze przeżyje takie coś, no.
On zawsze przeżyje, nie? Nieważne, czy dostanie
Prawda.
Mm, nie.
samochodem w klatę, czy w twarz.
Nie, nie, nie dramatyzuj.
Wymyślacie.
<laughs>
Masakra, masakra. Dobra, lecimy, proszę bardzo, Bertbert.
Może teraz ktoś dalej dobiegnie niż do bzykaczy.
No, dobrze gracz.
<laughs>
Dobra, to zróbmy tak, że przy bzykaczach dajmy sobie fory.
Nie.
Nie, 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 nie ma tak.
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, ale tylko teraz, nie?
Tylko teraz, no to tym bardziej nie.
<laughs> A, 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 a Bertbert akurat teraz my biegniemy.
Yy, nie zgadzam się.
Patrz, jaki przypadek.
Jaki przypadek, co nie?
Totalny.
Nikt się nie spodziewał.
Totalnie.
Nikt ani.
Tego nikt się nie spodziewał.
Dobrze, Bertbert, teraz twoja kolej. Chwila dla ciebie.
Dobra, biegnę, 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 biegnę. Nie
Biegnie, biegnie,
Czekacie?
zatrzymuję mnie.
Bertbert. A, czekaj, to oni tam, dobra.
Dobra, ustawię się tylko na jeden skok.
No, my...
Tak od razu.
Na jeden skok?
No.
Jeden, jeden, jeden.
Ale jak to? A nie, no i znowu to samo!
Jeden, jeden, jeden. Jeden, jeden, jeden.
Joszelka, poważnie, ty znowu...
Popcham Joszelkę i Bertbert spadnie. Aha, nie, nie, nieprawda, dobrze.
Joszelka znowu się musiała wtrążolić nie tam, gdzie trzeba. Czasami człowiek chce specjalnie tak wjechać i nie może.
Siema, nara.
A Joszelka oczywiście co? Inoros.
Już
Joszelka, zjeżdżaj stąd, idź stąd. Nie wolno tu.
O, spoko.
O co ci chodzi?
Nie
Spoko!
Ja...
wolno tu, idź stąd.
Zawróciło mnie na przyspieszaczu, chociaż jakby była
Mega, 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 mega.
Wy, wyjazd.
znowu niewidzialna ściana.
Ajajajajaj.
Pozdrawiam niewidzialne ściany. Mogę się zrespić?
Nie! Jakie...
Nie da się chyba, wiesz?
Jakie oszustwo tam jest!
O, Bertbert się sam
Co się dzieje?
No, ale...
zajumał. A ja nie mogę się...
Yy, podłoga znika w pewnym momencie.
O, tu leży Bertbert, proszę bardzo. Przejedziemy tradycyjnie po nim.
To nie można.
Podłoga tam znika pod tobą, Paveł.
A, okej.
To jest oszukane.
Nie da się wjechać.
Uważaj w
Dobra, dobra, dobra.
No.
wchodzeniu w te krzaki, uważaj.
Da się wjechać? Nie da się.
Tym hot, tym hot knifem nie da się wjechać z powrotem tak
Aha, tutaj.
No nie da
Kurczę, dobra, okej.
naprawdę.
się. Paveł, jesteś... Jaki skamer z Pawła jest?
Trochę tego.
Da się wjechać na końcu, nie widzicie tego?
A ty rozumiesz, że się nie da?
Mm, nie.
Ja... i spadłem.
Trzy razy mnie...
No, <laughs> ja właśnie tutaj skoczyłem.
Trzy razy... Trzy razy mnie obraca na przyspieszaczu na tym niskim aucie.
O.
Nie da się wyjechać nim z powrotem z dołu do góry. Pozdrawiam bardzo
No, nie da się.
E...
serdecznie. <laughs>
Fajnie,
Dobra.
Nie da się.
zginęliśmy w tym samym miejscu.
No.
Teraz dobiegnę. Teraz już dobiegnę, bo ja tak
Dobra.
Dobrze, bo oni nie
chcę.
A żebyście spadli na dół w tym
wiedzą.
Najlepiej.
autku, co myśmy byli i żebyście
Tak, weźcie sobie te małe autka i
Ale...
spróbowali sobie...
potestujcie dół, tak dla
Tak.
Ten hot knife.
zasady.
Tak, spróbuj sobie wjechać z dołu na, na górę.
Weźcie sobie.
Spróbuj sobie.
Ja to, ja to, ja to ukończę w takim razie, bo dlaczego by nie?
Nie, wtedy, wtedy ja sama, sama sobie spadnę stąd.
Co? Ja nie, ja taki nie będę.
Dobra. Jak spadnę, to będę próbował wjechać, ale nie będę teraz spadał na siłę.
Nie, specjalnie nie, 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 po co? Co mi zabierasz te moje pisztolety?
Nie będę tego specjalnie robił. O.
Bo jestem facetem, zjem więcej.
Dobra. Ja sobie tu przeskoczę może już tutaj zobaczyć, co jest po drugiej stronie za fury.
Aha, okej. Tak, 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 na pewno.
Jest karawan różowy.
Ja od razu.
Eee, I żółty, ja tego żółtego na razie zostawię.
Nie ma co się tutaj tranżolić.
Ten wygląda spoko.
Chyba od razu lecieć.
Ej, co jest? No?
Dobra. E, gdzie oni są?
Nie wiem. Chodź się do mnie.
Dobra, skaczę, skaczę, skaczę!
Nie ma nas.
Mm, do widzenia.
A po co to mówiłem? Się zatrzymali.
Ale ja widziałem.
Bez sensu. Nie, nie, nie skaczę, nie skaczę w ogóle! Czekaj, gdzie oni tutaj, tutaj są?
No nie we mnie.
No, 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 no.
Do widzenia.
Dobra, Ren, bierz go, bierz go, bierz go!
O, było blisko. Oj, było blisko.
Nie! Ja,
Jak blisko było!
Dwa razy.
ja moja postać sama spadła.
Dobra.
Fajnie.
Wiesz, czemu spadło? Co się dzieje?
No mówię, że moja postać sama spadła. Nie dało się jej kontrolować.
Usłyszałeś spaduwa?
Dobra, nara.
Na razie.
E, Ren, spadłeś?
W sumie to nie, nie da się kiedy zobaczyć, nawet nie da się zobaczyć, kiedy to podjeżdża ta winda.
No, znaczy, wiesz co, tam jest taki, taki duży wykrzyknik, który jeździ na tym, więc
No, ja właśnie na to czekałem.
Mhm.
na wykrzyknik trzeba patrzeć, nie na ten, wiesz?
Fajnie.
Nie pozdrawiam. S I B.
No to,
To była jego pierwsza
Słaby,
to, to, jest,
mapa.
słaby jesteś.
to jest mapka do przebiegnięcia, która jest dość ciężka.
No.
E, ogólnie to była jego pierwsza tego tylu.
Może gdyby jeszcze... E, może gdyby, może gdyby to nie było tak, że po prostu jeszcze ktoś próbuje cię przejechać, to byłoby łatwiej.
Chyba tak.
E, możliwe, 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 że
Pewnie tak.
Ja tak to jest presja, presja, że chcesz, wiesz, że zaraz ktoś może mieć garaż w tyłku.
i tak by było. Wezmę sobie teraz na ton taki spokojny, otwarty na dialog.
Nie, dziękuję.
E, no, zostaw, zostaw ten dialog dla siebie.
Zapraszam do mojego radiowozu.
<laughs> Znaczy, nie dialog, tylko w
Porozmawiajmy.
Aha.
sumie raczej e, ten e, głos, e, tonację głosu.
E, sposób. Tak.
Tak.
Czuję się oczerniany ze względu na tonację głosu.
Dobra. E, oho.
Tonacja, tonacja.
<laughs> Joszelka.
Co za parówka.
<laughs>
Dobra.
Jak przestaniesz być Matrixem, panie kolego Bertbert, to wtedy cię dogonię.
Sobie tędy pobiegnę.
No i tym autem normalnie można
Tak, to cię już chyba nie dogonię.
Ja nie matrixuję.
podjechać. Tym już normalnie można, ale tamtym nie dało się.
Wo, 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 wo.
Ja, tak.
Dobra.
Tak.
Co tam? Nara?
Hello? <laughs> Hello?
<laughs>
O.
Cóż za miłe spotkanie, nie?
O.
A no prawie.
Nie, no nie, nie przewracaj się teraz.
Dobra, biegnę, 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 biegnę. Przebiegłeś Bertbert tam? Udało ci się?
Yy, tak, tak, udało się.
Ogólnie ciężko wrócić, ogólnie ciężko wrócić.
Dobra, super.
Tak parkura robię.
Jak trochę się skrzywisz.
Nie no Boże, czemu ta postać tak skacze?
No, też tak myślę.
Ja nie mogę, ja szedłem na celowaniu specjalnie i postać skoczyła mi po prostu w bok.
No serio?
Skok w bok zrobiła.
Co
O.
To przez płot.
zrobiła?
Skok w bok.
Co?
Przepraszam, co?
Ja myślałem, że to nie, nie da się tego...
Ej, Bertbert, ty się zdecyduj, czy ty lecisz w prawo, czy w lewo. U mnie normalnie wyskoczyłeś w prawo, a później wróciłeś.
To
A ja
Ja myślałem, że te kartony
w tym
wiedziałam.
są niezniszczalne.
trybie nawet się nie trzeba starać,
A ja wiedziałam,
No wiem.
żeby kogoś strącić, naprawdę.
że się da.
No nie, no tak
No.
Ja czuję większą walkę z tym dołem, żeby wyjechać spod tego dołu na górę, niż w
blisko.
A, a wziąłeś, te, wziąłeś teraz chyba policyjne, co?
ogóle, nie? No?
Weź sobie tego suwa dużego.
Nie.
Nim da się normalnie wjeżdżać.
Ja teraz będę biegł.
Suwa?
Ja będę
No
No to
teraz biegł.
dobra.
dlaczego, no?
To ja też wezmę suwa.
Ja teraz będę biegł. Ja po prostu chciałem analogią zarzucić.
Tobie nie. Ty, Paveł?
Będę zasuwać.
Nie. Znaczy tak, możesz zasuwać, ale weź sobie tego małego. Tego, co mówiłeś, że mam wybrać.
Ja chciałem analogią, analogią zasunąć.
No bo fajny jest.
Analogiem to sobie możesz grać.
No.
A ty... Tak, gdybyś nie grała
<laughs>
Dobra.
ze mną, to dostałabyś headshota.
Dzięki, ale chyba...
Dobra, lecimy, lecimy, go, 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 go.
Co? Pistoletem sygnałowym?
Grożą sobie headshotami.
Na pewno.
Ej, to właśnie, Bertbert.
Patrz, patrz jak się biega teraz. Patrz, że ci pokażę.
To jest dobry plan.
Zobaczysz.
I to jest dobry plan.
Dobra.
Teraz tędy, tędy.
Eee, zaraz ci pokażę. <laughs>
O Jezu.
Ślepię go.
Ej, nie mogę podpalić go.
Bo mam super strój, panie kolego.
Joszelka, chodź tu, chodź, chodź, spalisz się.
Dobra, gdzie jest Bertbert?
Nie dziękuję.
Chyba, a, na dole jest.
Nie hejku, wystraszyłam się.
O, już.
<laughs> Pali się Joszelka.
No płonę!
Ej, ja już prawie,
<laughs> Joszelka się...
Boże!
prawie się...
Zajarała się!
Sam się zajumałem przed chwilą prawie.
Patrz na to, patrz... Ach.
Sam się przed chwilą prawie zajumałem, zeskakując z góry.
No ten...
Prawie zeskoczyłem,
No ten prąd to jest masakra.
Też tak myślę.
zaskoczyłem.
O!
O, znowu się przed chwilą sam zajumałem.
Masakra.
Pozdrawiam. Samozajumatorów.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Ej, co to jest za wybuchy były?
O to.
To była jakaś beczka.
No jestem u góry, hot knife'em wjechałem. Normalnie, tym małym. Za pierwszym razem. O czym wy mówiliście?
Na czym się na, na shifcie? Nie, na, kon-, na kapsie.
Gdzie on jest? Gdzie jest, gdzie jest REN?
Tutaj, widzisz?
Czekaj, da się to rozwalić? Bo to jest jakaś dykta jakby. Nie wiem, czy nie można tego rozwalić czasami. Chociaż nie, chyba nie.
No nie!
To chyba wygląda jak metal z tej strony.
Fajnie.
Oho.
Bert.
Chyba Jo- Joszelkę dorwałem chyba.
Bert, Bert.
Ale najlepsze jest to, że u mnie cię minąłem, nie?
Dobra. Spokojnie.
A u mnie to...
E, sam się przewracam, sam się przewracam.
Synchronizacja.
O nie.
E, REN skocz. Nie, nie skocz. Ej, bez jej, REN, ty się teleportowałeś u mnie.
E, teleportacja. A teraz się znowu teleportuję.
Ja już się...
A dobra, dobra.
Spadłeś? Tak.
<laughs>
Dobrze. W końcu widzę to, co widzę.
Teleportacja.
W końcu widzę, że REN spadł i spadł, a nie, że widzę, że spadł, a on biegnie dalej.
Teleportacja.
Będziesz musiał oglądać u mnie odcinek, ja się nie teleportuję.
Ale było to i to.
Ja po prostu gram fair.
Tak, oczywiście.
No tak.
Fire?
Ten znak stopu, tak.
Jesteś ze mną w drużynie, jeszcze też mnie hejtujesz?
<laughs> Ciebie nie, ale tylko, że ty się
Ja chcę grać solo.
No to, że się teleportujesz, to trzeba pyskować.
teleportujesz, także... Ale...
No tak nie może być, no.
Ren, ja nie hejtuję ciebie, ale ja nie
Ja już mam normalny internet, to gra jest zepsuta.
Ale, ale prąd masz przerywany
hejtuję ani... Ale ja...
Ale gra jest w becie dziesięć lat.
widocznie.
Dziękuję, dobranoc, do widzenia.
No.
No właśnie to hejtuję grę, a nie ciebie lub twój styl, styl gry lub prąd lub internet.
Dobra, Bertbert, dobiegnijmy teraz, rozwalmy ich po prostu czymś i tyle.
A ja teraz, skoro mam przerywany prąd, to ja teraz przerwę
Już byłem tak blisko. To mnie pudła oszukały.
No, ale zdarza się, nie?
połączenie w waszych...
Ostatnio.
Moim suwem przerwę połączenie w waszych kręgosłupach.
Eee...
No.
<laughs>
Aha.
Co?
Co ty powiedziałeś?
O czym on do mnie mówił?
Psycho!
Pussy.
Ła?
Co to miało być?
No, ten postrach
Siema Bertbert, poczekam aż sam spadniesz.
Siema, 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 siema.
północy.
Taktycz, taktyczna zmyłka Joszelkowa.
Taktyczna zmyłka.
Joszelka powiedziała, o, ja go tutaj zmylę.
Uzmylę.
Nara.
Nara, nara, nara.
Chciałem sobie tam pogrzebać w kulkach tylko.
Co się stało? A nie, myślałem. A, REN spadł?
Da się pogrzebać w kulkach?
REN nie spadł, REN nigdy nie spada, człowiek. Co ty, co ty w ogóle mówisz?
O nie, teraz tu trzeba czekać.
No halo!
O.
Czemu się zatrzymałeś?
No bo to mi odjeżdża.
O.
No coś byś spadł teraz.
No, u mnie już spada
O.
No spadłeś?
trzydzieści razy. I co strzelasz jeszcze do mnie?
Nie spadłeś.
Dobra.
Nie spadłem.
U mnie spadłeś!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Przewróciłem się tylko.
Hop.
Ja... Mhm.
Tam, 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 tam. Dobra.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze ci
Pomocy, pomocy.
Ja
Ludzie mnie
idzie,
dalej nie byłem w stanie
atakują.
milordzie.
przejść.
Te progi zwalniające jeszcze tu na dole są jakieś? Co to ma być?
Dobra.
Bertbert, weź poczekaj, bo my tu musimy wjechać na górę jeszcze.
O, powodzenia, panie Bertbert.
Oni, oni w ogóle się tam...
Już chyba dojdziesz do końca dzisiaj.
O. Dobra, ja poczekam, się wrócę.
A jakby ci to tak spadło na głowę, nie?
Kurczę, bo...
Ta kula
Nie,
No, te
do
No
bardzo by było
kręgi.
metalowe
to jest
niefajne.
płyty.
mega, mega ciężkie. Jest, w końcu. W końcu jestem kawałek dalej.
Ała? Po co się
<laughs>
Dobra.
odbiłam? A, to zderzak się
No, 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 no.
Okej, co tu mamy dalej?
odbiłam.
No, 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 wait, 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 wait.
No Bertbert, to nie w tą stronę, chłopie!
Spoko, za gruby jestem.
W którą stronę ty
Idę, ja, idę się już,
Dobra,
biegniesz?
idę się już, idę się chować chyba po prostu.
Paweł, podpal się.
Przestań się palić!
No, bo wiedziałam, że to tryhardy są, nie?
Szybko, Bert, Bert, dobrze!
E, nie wiem, nie wiem. O, już teraz nie wjadę,
I co teraz?
<laughs> Jak się wystraszył.
okej.
No przestraszyłaś mnie! Co ja ci poradzę? Jak auto, jak widzę, że na, na tym, na minimapie, że auto na
O, no i czemu? Co ty robisz?
Okay.
mnie jedzie.
<laughs> Już nie działa wjazd. O, patrz, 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 nie wiedziesz.
A, ale... <laughs>
Dobra.
Chodź, tutaj ci proponuję.
Co jest?
Bertbert, tylko mnie nie przejedź. O. Dobra, co my tu mamy? Dobra, weźmy sobie w takim bądź razie to.
Eee...
Co to myślisz, że aut nie mamy?
A, nie wiedziesz.
Nie, nie, nie.
Przepraszam, bo ja bym chciała...
Hop.
<laughs> Pomocy, pomocy.
Co wy tam robicie?
Nie wiedziesz tutaj.
Hop.
<laughs> No ale ej!
Czekaj. O!
Wow.
<laughs> Jest!
Wow.
Wow, jakie in, jaka
Wow.
Jest, udało się!
Wow.
innowacja.
Ładnie.
Wow.
Jaka innowacja.
Dobra. Innowacja, no co, no snajperką zrobimy, napiszcie w komentarzach, super snajperka, Paveł, twoja ulubiona snajperka, super.
Czym? Czym?
No.
To jest dla ciebie snajperka. Chyba masz naprawdę jakiś problem ze wzrokiem i nie wiem, widocznie słuchem też.
Ja jestem profesjonalnym snajperem, wiem, jak wygląda snajperka większego, to jest po prostu snajperka większego kalibru, nic
Ej.
Mhm.
więcej.
Zaraz to, to jest snajperka wybuchowa.
Wow, co to za cutscenka jakaś?
O.
E, taka jakaś specjalna.
Dobra.
Jakaś misja się z...
Specjalna dla nas.
Tak, misja się zaczyna.
Sama jesteś misja.
Kama?
<laughs>
Dzięki.
Sama?
Znaczy, sam.
Dzięki. Dzięki.
No.
W sumie mamy dwa
Tak, to to co...
Ren?
tysiące dwudziesty trzeci.
Ren, sama jesteś? Eee, Yoshella, sam jesteś.
Co?
No.
Nie jestem sam.
Dobrze, Bert, Bert. Eee, my to zrobimy.
<laughs> Zrobić to...
Biegnij, jazda! Maksymalna prędkość!
O!
Prędkość warp! Dobra, jednak nie.
I co się stało?
Eee, no nic, muszę się wycofać teraz.
Turu, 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 turu.
Spokojnie.
Ten Bertbert, który mi przeleciał nad tym, nad nosem.
Urururururu.
Już wra- i gonicie mnie czy nie? Bo ja spadam chyba nawet.